To ja i my nagrywamy kolejną gierkę. Team Terra Bills. Team jakiś. Dobra. Lecimy, lecimy. I co to za gra? Właśnie to jest horror. Dobra, nie wiem, co to. Tutaj klikamy. Dobrze, że chociaż trochę znam angielski. Chociaż troszeczkę znam angielski. Dobra, podgłaśniam. Podgłaśniam. Dobra, nie wiem. Dobra. Dobra, widzowie, jestem. No, po 5 latach jest reklama. Minęły, minęła, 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 minęła. Dawaj. No, dawaj, zaczy. Nie chcę, nie chcę tego. Elo, elo, bobasie. Jak on się pa... Co? Pan... Pę. No co chcesz? Mleczko? Dobra, idę po twoje mleko. Tutaj jest. Mleko! Mleko! Baby, baby, baby. Dobra. O fuj! O fuj, o! Ble. O fuj. O fuj! Puty! Dobra. Bierzemy gacie. A gdzie dziecko? Dziecko! Dziecko! Aha. Gdzie jest? Czyli na drugim piętrze. Pam. Pam. On nawet nie płacze. Pum, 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 pum. Torturujemy dziecko. Jeśli to będzie takie krótkie. Nała. Dobra, jak jest. A jak wyłączę światło? Gdzie wyłączyć światło? Bo się, gdzie wyłączyć światło? No gdzie wyłączać światło? Dobra, nara, nie będę ci wyłączać światła w życiu. Dobra, ja idę gdzieś.
Tutaj. A tu? O, <laughs> ha, ha, ha. Aha. Dobra, nic ciekawego. Idziemy? O, o. Co trzeba? Co trzeba zrobić? Ja... Mówię, że ja... Ale gdzie wyłączać światło? A może tu? No. Nie to. A może to? Bo się, gdzie ci wyłączyć te światło? Powiedz wre... Co mam zrobić? Trzeba co, mu książkę przeczytać. Co trzeba mu zrobić? Bobasie. No Bobasie, co ci trzeba zrobić? To się jest. Trzeba ciebie włożyć do śmietnika? Albo twoją zabawkę. Patrz. Jest. No co trzeba zrobić? Może trzeba ciebie normalnie położyć. No nie chcę tego. No, no daj. No a tą zabawkę. A ciebie. Jaki No nie. Mów za niego nawet się nie da. Co chcesz? Gdzie się włącza światło? To nie można. Jeśli widzowie będzie taki krótki odcinek, no to dobra, nara Bobasie. I tutaj pierdź. Ja tylko tą książkę, gdzie, jaką książkę? Muszę tutaj i oglądać. No co muszę mu zrobić? No dobra, zamykamy lodówkę. I co trzeba mu zrobić? Co trzeba? Widzowie, jeśli ktoś grał w tą gierkę, no to powiedzcie, co dalej. Gdzie się włącza światło? Tego...
Brzydką gwiazdę. A to mogę. Nawet tego nie można zabrać, a niektóre rzeczy mogę. Po basie. No jak ciebie zabrać? No jak? Czy zepsułem tam grę? Co trzeba zrobić? Wiedzcie. Dobra, od nowa zaczynam. Od nowa. No coś. Coś, dzieciaku. Ci trzeba mleko, bierzemy te mleko. Znowu śmierdzi ten bobas. No co ty się... Co ty... O nie, widzowie. Puty. Tam bądź. Majtki to ci trzeba wsadzić. Rozumiesz mnie? A ciebie tam nie będzie i ty będziesz tam. To bet, tak, bet to. Bet. Nie kumam. Tak, gdzie włączyć światło? Tutaj. Jakby tutaj byłoby włączanie światła, to byłoby fajnie. A tak nie wiem, jak włączać światło. Już. Jaką książkę ci... Jaką ci muszę książkę przeczytać? No. Zechcesz to?
Kto to widział? Ale ja nie wiem jak. Widzowie, chyba to będzie na tyle. Jeśli chcecie horrorki, no to nie wiem. Nie wiem, jakie horrorki. No tutaj nie. Dobra, widzowie, to chyba będzie. Nie no, ja nie będę. Nie będę. Dobra, dobra. Kocie. Kocie. Kot. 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 Widzowie, po 5 latach ogarnęłem. Nała. Nareszcie ogarnęłem. Ja myślałem, że ten odcinek już będzie na marne. Dobra, idziemy. Dobra, oglądamy. Dzieciak, co ty tam robisz? Dobra, to teraz. Co tam robisz, dzieciaku, co? Są u ciebie otwarte drzwi. <laughs> Dziecko! Co ci się stało? Idź dalej. Co mam dalej czytać ci? Co ci trzeba zrobić? Co ci trzeba tego? Bierz. No nie! Czego chcesz? To! No bierz. Co? Jeśli nie powiesz przez 10 sekund, to ciebie zabiję. Dobra, nara. Nara. Nie wiem, o co tam chodzi. O co chodzi?
Widzowie, słyszycie, jak u mnie? Nie wiem, czy słyszycie, jak u mnie. No co z tym dzieckiem robi? Widzowie, co mu trzeba przynieść? Temu. O, kotek. Elo. No co mu trzeba przynieść? Mu trzeba jajko przynieść albo co? Ja zaraz mu... Właśnie go dupą nakarmę. Nie. No co robić? Widzowie, piszcie w komentarzu. Jak? Widzowie, jeśli będzie dwa lajka, no to ja jakiś horror kolejny nagram. Dwa lajka. To jest zamknięte, to jest otwarte. No to teraz co? Będziemy... Opa! Co? I co tam będzie? No dobra, piwnica. I co to? I... Co? Co to jest? Elo, kocie sroze, elo. No gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Co jest? Co to jest? Son. Dobra, myślałem, że coś będzie dziwnego. Dobra, widzowie, no to ja chyba to będzie na tyle. Będę z takiego długiego odcinka. No dobra. Kończymy. No to kończymy. Do zobaczenia.